Dzień dobry Państwu. Spotykamy się już po raz dwudziesty trzeci w programie z cyklu Wójta Sprawy Zwykłe i Niezwykłe. Tradycyjnie gościmy w gabinecie wójta gminy Dygowo. Dzień dobry, panie wójcie.
Dzień dobry, panie redaktorze. Dzień dobry państwu.
I jest też jest to taka okazja, bo nie jest to żadna okrągła liczba dwadzieścia trzy. Niemniej jednak ciekawostką może jest to, że ten program, ten cykl nagrań powstał z początkiem kadencji wójta gminy Dygowo, a biorąc pod uwagę, że ta kadencja niebawem upływa, także jest może, jest też okazja, że kadencja i ten program jak gdyby, że, że tak powiem, ze sobą współgrały przez praktycznie pięć lat. Panie wójcie, tak korzystając z okazji tej, że wybory za pasem, czy wiadomo już, jak wójt, jaką podjął wójt decyzję w kwestii ubiegania się o drugą kadencję, czy też...
Tu chyba nikogo nie zaskoczę jakoś bardzo. Wstępnie mogę powiedzieć, że tutaj po rozmowach ze swoimi najbliższymi współpracownikami oraz tutaj z radnymi również mogę powiedzieć, że plany są, aczkolwiek na szczegóły poprosiłbym, żebyśmy jeszcze chwilę poczekali, bo, bo, bo chcielibyśmy to oficjalnie ogłosić. Będzie odpowiedni czas i miejsce na to, ale tak nieoficjalnie myślę, że to nie będzie żadna tajemnica, jeżeli powiem, że tak, takie próby będą, taka próba przeze mnie będzie podjęta.
Tak więc czekamy na oficjalny komunikat wójta gminy Dygowo w, w sprawie startu w wyborach i przechodzimy do e, spraw e, tych zwykłych, no może zwykłych, bo na te niezwykłe to jeszcze poczekamy w takim razie. E, mamy dosyć deszczowy styczeń, e, luty. Poziom Parsęty tydzień temu osiągnął też prawie stan już alarmowy, był blisko takiego poziomu na, na pomiarze w Bardach. Panie wójcie, jak wygląda sytuacja w gminie, jeśli chodzi o pod, no, jakieś podtopienia gruntów, stan dróg gruntowych? Jak to wygląda?
Więc jeśli chodzi o samą rzekę Parsętę, która rzeczywiście No, dość mocno rozlewa się, bo, bo dość mocno występuje ze swojego koryta. Ona się rozlewa na szczęście na takie tereny, na których nie ma stricte zabudowy mieszkaniowej, więc takich typowych podtopień domostw, gospodarstw domowych na ten moment nie mamy, przynajmniej nie mamy takich sygnałów, aczkolwiek stan wody jest monitorowany. Ja nawet w dniu dzisiejszym mam taką informację z Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej, taką troszeczkę uspokajającą, bo mamy takie sygnały, że ten poziom wody już powinien z każdym kolejnym dniem być coraz niższy, więc woda, można powiedzieć, że powinna nam opadać. Oczywiście, jeżeli nie będzie kolejnych obfitych opadów deszczu, a z tymi opadami deszczu to to jest bardzo duży problem, bo o ile tutaj na tej płaszczyźnie, powiedzmy, zalania przez rzekę Parsętę większych problemów dla mieszkańców nie, nie przewiduje, o tyle już na przykład bardzo mocno wpływa, to bardzo mocno niekorzystnie wpływają takie opady, czy taki okres jesienno-zimowy, bo tak naprawdę praktycznie od listopada to mamy taką aurę, że non-stop pada i pada. A to wpływa, tak jak mówię, niekorzystnie bardzo na stan dróg gminnych, przede wszystkim, przede wszystkim tych dróg gruntowych, które w wyniku tak dużych opadów po prostu rozmiękają i jakiekolwiek prace, które chcielibyśmy prowadzić, żeby, żeby ten stan rzeczy uległ zmianie, też są trudne do wykonania po prostu, bo, bo, bo jest tak mokro i one nie dają takich efektów, jakie chcielibyśmy osiągnąć, więc na pewno to jest z mojego punktu widzenia gdyby gorsza sytuacja, ten stan dróg, niż niebezpieczeństwo w wyniku podtopień. Chociaż rzeczywiście już od kilku lat nie mieliśmy tak wysokiego stanu wody w Parsęcie.
dwa tysiące siedemnastego roku praktycznie.
Tak, tak, to, to dawno. Chociaż ja pamiętam, będąc młodym chłopakiem, Parsętę, która wylewała jeszcze, jeszcze bardziej, ponieważ no, mieszkałem, zresztą do tej pory również mieszkam w Miechęcinie, ale Parsęta jest mi bliska, więc, więc pamiętam taki poziom wody, której było jeszcze więcej.
Jasne, a właśnie czy ta sytuacja, czyli mieszkańcy nie zgłaszali żadnych podtopień, jeśli chodzi o spływy z pól, z jakichś takich...
Nie, nie mieliśmy żadnych, nie mieliśmy żadnych sygnałów, jeśli chodzi o, o rzekę Parsętę. Tutaj też proszę zwrócić uwagę, jest to obszar Natura dwa tysiące, więc takich typowych pozwoleń na budowę, żeby ktoś mógł budować się w tych, na tych terenach zalewowych też nie ma, więc wydaje się, że tutaj przynajmniej pod takim kątem zabezpieczenia tego dobytku, jeśli chodzi o mieszkańców, na ten moment zabudowy mieszkaniowej, na ten moment nie mamy takich sygnałów, ale oczywiście staramy się monitorować sytuację.
A jeśli chodzi w ogóle o odwodnienie dróg, To jak to w ogóle wygląda? Bo to chyba
No tu już jest dużo gorzej, bo generalnie, jak pewnie pan redaktor pamięta i państwo również, jakiś czas temu, kilka, czy żeby nie powiedzieć kilkanaście lat temu, jak funkcjonowały tak zwane spółki wodne, można powiedzieć, że był jeden gospodarz, który odpowiadał za te kwestie związane z melioracją wszystkich terenów, wszystkich obszarów. W chwili obecnej mamy instytucję, która nazywa się Wody Polskie, która w mojej ocenie nie jest w stanie prowadzić wymagane do tej pory prace w celu utrzymania po prostu tych wszystkich urządzeń melioracyjnych, melioracyjnych, przepraszam. Tutaj trzeba zwrócić uwagę również, że obowiązek utrzymania danego urządzenia melioracyjnego spoczywa na właścicielu danej nieruchomości, a z tym jest różnie, bo może być taka sytuacja, że jest gdzieś kawałek udrożnionego rowu, ale co z tego, jeżeli woda zostaje zablokowana, bo ktoś ma niedrożny przepust i dochodzi do podtopień takich lokalnych, bym powiedział. To oczywiście również wpływa no, niekorzystnie na funkcjonowanie, ale to też jest w wyniku z jednej strony trochę tych zaniedbań, które w kwestii dotyczących melioracji są już od wielu, wielu lat, no a dwa, nałożyło się to z naprawdę bardzo obfitymi opadami deszczu w, w ostatnich miesiącach. No i mamy sytuację, jaką mamy. Na pewno nie jest to sytuacja komfortowa i na pewno jest to kolejny jak gdyby sygnał, który mam nadzieję, że zostanie przez rządzących odebrany, żeby uregulować na szczeblu centralnym tą sprawę, no bo jeżeli tak dalej będzie sytuacja wyglądała, to strach pomyśleć, co będzie za dziesięć, za piętnaście lat, jeżeli nie będzie uregulowana kwestia melioracji na takich terenach.
można powiedzieć, że w ogóle temat melioracji, retencji wód w zasadzie jest jakiś taki mało popularny, bo no, nie widać go ani w jakichś projektach, poczynaniach, nawet na terenie gminy Dygowo też nie były wykonywane żadne tego typu przedsięwzięcia.
Tak, to prawda. Wydaje się, że dzisiaj nie jest to jak gdyby temat taki najpilniejszy z punktu widzenia, mówię, szczebla centralnego, bo jeżeli chodzi o nas, tutaj o samorząd gminy, my staramy się w miarę możliwości utrzymywać te nasze urządzenia, ale tak jak mówię, tu jest potrzebne działanie kompleksowe, bo z wodą jest tak, że niestety, jeżeli gdzieś dalej zostanie zablokowana, to pół kilometra wyżej będą podtopienia.
Miejmy nadzieję, że pogoda będzie coraz bardziej, tak jest, będzie łaskawa.
Wiosny potrzebujemy, już niech wiosna przychodzi, żeby tylko po prostu deszcze nam trochę odpuściły.
Otóż to. Panie wójcie, tematy inwestycyjne. Jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o przystosowanie budynku przy ulicy tutaj głównej na żłobek?
W poniedziałek mieliśmy sesję Rady Gminy, na której radni podjęli uchwałę o zwiększeniu środków, abyśmy mogli rozstrzygnąć przetarg, ponieważ oferty, które wpłynęły w przetargu, przekraczały kwotę, którą mieliśmy zaplanowaną w budżecie. I w chwili obecnej zostało wydane zawiadomienie o wyborze oferty, czy jak gdyby idziemy w kierunku podpisania umowy. Przed nami jeszcze kilka dni, jeżeli nie będzie żadnych odwołań, oczywiście, bo tego nie możemy wykluczyć, to powinniśmy, mam nadzieję, do końca lutego, ewentualnie na początku marca sfinalizować ten przetarg poprzez podpisanie umowy z wykonawcą, z czego bym się bardzo cieszył, no bo tak jak już wielokrotnie mówiłem, żłobek w gminie Dygowo jest potrzebny, a to byłaby bardzo ważny, to byłby bardzo ważny krok, podpisanie tej umowy na utworzenie i przygotowanie, bo kolejny, który byłby przed nami, to już formalnie uruchomienie, czy też formalnie najpierw powołanie instytucji pod taką nazwą, żeby można było funkcjonować, ale to już są kwestie formalne. Na razie musimy przebrnąć etap dostosowania obiektu do, do potrzeb żłobka. Mam nadzieję, że uda się to zrobić na, tak jak mówię, na przełomie lutego i marca i będziemy mogli tą umowę podpisać, na co nie ukrywam, że liczę.
Czyli niebawem będzie kolejny plac budowy przy placu, który już się zakończył. Mam tu na myśli remizę i plac pokoleń. Pozwolę sobie już go tak nazywać, bo ta nazwa bardzo, bardzo mi się podoba i, i podejrzewam, że chyba zostanie.
I zostanie tak.
E, Czyli będzie niebawem również plac, plac budowy obok remizy, a jeżeli jesteśmy przy remizie, to proszę powiedzieć, jak wygląda, wyglądają sytuacje, bo remiza jest już oświetlona, systematycznie oświetlenie się włącza. Kiedy będzie zakończony odbiór i otwarcie?
Więc już jesteśmy na etapie, że tak powiem, nadzoru budowlanego i tutaj nie mam jakichś sygnałów, które mogłyby powodować to, że to otwarcie, oficjalne otwarcie obiektu miałoby zostać odłożone w czasie. Oczywiście te wszystkie formalności muszą się zakończyć, musimy mieć decyzję, tak zwane pozwolenie na użytkowanie, która jeśli się już uprawomocni, to będzie ten moment, kiedy będziemy mogli oficjalnie powiedzieć: tak, możemy używać ten obiekt, tak, możemy oddać do użytku również tą przestrzeń, która jest obok. Planujemy, że to mogłoby być najszybciej gdzieś w okolicach połowy marca. Czy to będzie druga połowa, czy to będzie szybciej, tego nie chciałbym dzisiaj już tak definitywnie przesądzać, ale chciałbym, żebyśmy to mogli gdzieś w okolicach połowy marca przekazać do użytku zarówno ten obiekt, jeśli chodzi o O S P, to dla naszych strażaków, natomiast jeśli chodzi o tą przestrzeń, no to już tutaj dla wszystkich mieszkańców gminy, bo będzie to ogólnodostępny teren.
Rozumiem.
Ja myślę, że jak już będziemy gotowi, to na pewno poprzez portal gmina dygowo kropka p l taka informacja do naszych mieszkańców dotrze.
Kończy się również inwestycja, której tak jest mało widoczna, bo odbywa, jest to inwestycja na terenie osiedla we Wrzosowie. Tam jest dosyć duży zakres drogi, która jest jak gdyby drugim etapem tej, tej dużej inwestycji osiedlowej. Jak tam wygląda sytuacja?
Mhm. Tak, to może nie widać, ale to też warto przypomnieć, ponad milion złotych to jest koszt, który zostanie poniesiony na zrealizowanie tego fragmentu drogi. Jesteśmy na, rzekłbym, ostatniej prostej. Nawet w tym tygodniu mieliśmy pewne ustalenia, to już takie drobne szczegóły. I myślę, że też jeżeli nic się tutaj nadzwyczajnego nie wydarzy, to to jest kwestia raczej najbliższych tygodni, nie miesięcy, kiedy ta droga zostanie oddana do użytku. Ja się bardzo cieszę, bo to będzie zamknięty pewien cały etap osiedla we Wrzosowie, które w pierwszej części zyskało część tej drogi takiej właśnie raz gruntowej, dwa z takich starych płyt, a teraz zamkniemy całkowicie i myślę, że mieszkańcy, którzy na co dzień mieszkają na osiedlu, zobaczą tą różnicę, poczują ten komfort, jaki będą mieli dzięki tej drodze.
Realizowana jest również inwestycja w Czerninie, w samym centrum Czernina. Praktycznie są to dwie inwestycje, które z daleka wyglądają jak jedna w zasadzie, bo jest to budowa sali gimnastycznej i przebudowa drogi gminnej wraz z takim kształtowaniem krajobrazu w centrum miejscowości. Może parę słów o tym.
No właśnie w Czerninie to mamy jeden wielki plac budowy i też no, niekoniecznie sprzyjająca aura, która, która jest, powoduje, że są też pewne uciążliwości dla mieszkańców, którzy na co dzień z, te, z tego terenu korzystają. Niemniej widać, że te prace posuwają się do przodu. Jeśli chodzi o salę gimnastyczną, to już za chwilę będzie ten etap takiego tak zwanego zadaszenia. Natomiast jeśli chodzi o to, nazwijmy to centrum miejscowości, to już zarys parkingów jest. Widzimy ten, tam również już coraz bardziej przygotowaną tą przestrzeń rekreacyjną, więc tutaj też nie ma żadnych sygnałów, żeby coś tam szło niezgodnie, niezgodnie z planem. Oczywiście pewne tematy wychodzą w trakcie i tak samo było również tutaj, jeśli chodzi o, o to zagospodarowanie terenu, ale na bieżąco próbujemy te wszystkie problemy rozwiązywać i myślę, że już niedługo mieszkańcy Czernina będą z jednej strony mogli odetchnąć z ulgą, że te wszystkie utrudnienia się skończą, no ale też z drugiej strony będą mogli już korzystać z tej przestrzeni, z tego, z tego terenu, który na pewno usprawni codzienne funkcjonowanie mieszkańców Czernina.
No i parkowanie pojazdów przy szkole.
Tak, ta, to parkowanie pojazdów przy szkole było zawsze problemem. Myślę, że teraz będzie już kompleksowo sytuacja rozwiązana, no i te warunki będą dużo bardziej komfortowe, takie jakie powinny być zresztą, bo, bo o tym, że taka potrzeba jest, wiedzieliśmy wcześniej, tylko trzeba było najpierw odpowiednie dokumenty, dokumentacje projektowe, no i na koniec zdobyć środki, żeby można było to zrealizować. Cieszę się, że już jesteśmy bliscy finału.
Trwają też dwie inwestycje w Miechęcinie. Jedna w zasadzie czeka na rozpoczęcie, a druga też chyba już jest na ukończeniu.
Tak, jeśli chodzi o Miechęcino, to jest taki mały fragment drogi, która zyskała nową nawierzchnię z płyt betonowych i można powiedzieć, że chyba w dniu wczorajszym wpłynęło zawiadomienie o zakończeniu tego zadania, więc za chwilę będziemy odbierali tą drogę i, i mieszkańcy, którzy na co dzień z niej korzystają, też już odczują różnicę. Jeśli chodzi o świetlicę, to te prace przy fundamentach trwają. Nawet w dniu dzisiejszym byłem, ponieważ chciałem się wybrać, zobaczyć w, jakim, w jakiej sytuacji jest przystań kajakowa, która jest częściowo właśnie zalana i, i widać było, że te prace przy świetlicy też gdzieś tam trwają, aczkolwiek one prawdopodobnie zostaną troszeczkę przesunięte, oddanie do użytku pewnie się troszeczkę przesunie z uwagi na no też te warunki, które, które panują.
No tam teren jest dosyć, dosyć niezbyt sprzyjający, szczególnie.
Tak. I tam też mamy dzisiaj plac budowy, więc trochę bałaganu, trochę błota.
Mhm.
No, mam nadzieję, że mieszkańcy cierpliwie wytrzymają i, i potem będziemy mogli cieszyć się z tego, co zostało zrealizowane.
To było takie szybkie omówienie inwestycji. Znowu chwila takiego wspomnienia w związku z tą upływającą kadencją. A miał pan, <laughs> a próbował pan w ogóle obliczyć, ile inwestycji w trakcie tutaj tej kadencji zostało wykonanych, na jaką kwotę?
Sentymentalnie coś.
Znaczy...
Czy my będziemy robili takie pewne podsumowanie całej tej kadencji?
Mhm. Mhm.
No i wydaje się, że to jest taka rekordowa kadencja, jeśli chodzi o ilość zrealizowanych inwestycji i jeśli chodzi o kwoty tych środków, które zostały wydane i rozliczone, ale też tutaj warto powiedzieć, że część zadań no nie uda się jak gdyby zakończyć i rozliczyć do końca tej kadencji, a one są już rozpoczęte, one trwają, ale myślę, że to będzie przygotowane odpowiednie właśnie takie podsumowanie, na którym będziemy mogli pokazać to wszystko, co udało się zrealizować.
Mhm. Mhm.
Powiem tak, trochę tego jest naprawdę.
No to, to zapowiadają się poważne cyfry. <laughs> Zostańmy przy wyborach. Dosyć sporo, może zamieszania nie, ale jednak dużo zmian będzie w trakcie wyborów na terenie gminy Dygowo, jeśli chodzi o okręgi i obwody do głosowania. Tutaj sugestie gminy odnośnie pozostawienia stanu, jaki był, niestety nie spotkały się z
Nie, niestety nie udało się komisarza przekonać do tego.
przekonać.
To jest trochę taka smutna sytuacja, bo warto o tym przypomnieć, że kilka lat temu zmieniona została ustawa i o tym, jak wyglądają okręgi wyborcze w danej gminie. Tu mówimy o kandydatach do Rady Gminy. Wcześniej decydowała o tym Rada Gminy, czyli de facto nasz samorząd, my tutaj lokalni. Dzisiaj decyduje o tym komisarz, który na co dzień funkcjonuje w Koszalinie, w Szczecinie. I w związku z tym, że tutaj wzrasta ilość mieszkańców w Dygowie, w samej miejscowości Dygowo, pewne zmiany musiały zostać poczynione. Ja mogę powiedzieć tylko, że z ubolewaniem przyjąłem informację, że nasze uwagi, które mieliśmy do zmiany tych okręgów, w ogóle nie zostały wzięte pod uwagę. I dzisiaj na przykład mamy niektóre okręgi pozmieniane. Wydaje mi się, że efekt, który chcieliśmy osiągnąć, mówię od decyzji komisarza, chyba będzie odwrotny, bo jeżeli mieszkańcy Włościborza dowiedzą się, że będą musieli jechać na wybory i głosować w miejscowości Czernin, to, to, nie mo- to, to może się okazać, że to nie jest działanie profrekwencyjne. Podobnie jeśli chodzi o mieszkańców Miechęcina, którzy do tej pory głosowali w Dygowie, a będą musieli głosować w Piotrowicach. Można powiedzieć, że Miechęcino jest po sąsiedzku z Piotrowicami, tak, tylko że dzieli nas rzeka Parsęta i żeby dostać się do, do lokalu, to, to trzeba będzie no, pokonać dużo większą odległość.
Otóż to.
No cóż mogę powiedzieć, z mojego punktu widzenia w ogóle sam pomysł, że to nie my tutaj mieszkańcy, radni decydujemy o tym, jak są rozdzielone te okręgi, uważam, że to jest pierwsze, pierwsze, co powinno, może nawet nie chcę powiedzieć, że, że powinno być to zmienione, tylko powinniśmy być, powinny nasze uwagi być uwzględnione. My wiemy, lepiej ktoś, kto siedzi w Szczecinie czy w Koszalinie, spojrzy na mapę, a może faktycznie tu coś jest po sąsiedzku, chociaż nie wiem, jak po sąsiedzku jest Włościbórz z Czerninem. Tego, tego już nie będę, nie będę komentował. Na pewno będą to działania, znaczy te, te, te zmiany to na pewno w niektórych sytuacjach mogą właśnie zadziałać odwrotnie. Niemniej to, co ważne i to, co będzie teraz, myślę, istotne, to żeby odpowiednie informacje trafiły do mieszkańców. Tu będziemy na pewno w kontakcie z sołtysami. Odpowiednio wcześnie też pewne komunikaty do mieszkańców dotrą.
Bo mimo tych wszystkich zmian ja będę zachęcał i, i myślę, że chyba wszyscy do tego, aby mieszkańcy jak najliczniej wybrali się do wyborów, oddali swój głos w nadchodzących wyborach.
Kończąc również tematy takie związane z działalnością społeczną, międzyludzką, w najbliższą niedzielę będą organizowane akcje, w których również będzie brał udział gmina Dygowo. Proszę powiedzieć, jakie to akcje?
Tak, no na pewno niedziela będzie bardzo aktywna tutaj, bo już mogę zachęcić od godziny dziewiątej przy naszym ośrodku kultury będzie akcja organizowana przez O S P Dygowo, ale akcja, w którą włączyły się wszystkie jednostki. Akcja, która można powiedzieć, że zapoczątkowała.
Ma już swoją tradycję w gminie,
Tak, tak. Natomiast w tym roku wyjątkowo, ponieważ jedna z druhem zachorowała i tutaj można powiedzieć, że wszyscy chcemy wspierać Gosię, więc ta akcja ma dodatkowo jeszcze taki nasz charakter tutaj lokalny. Będzie, będzie tak, jest dedykowana oczywiście Gosi.
dedykowana Gosi.
Zaczynamy o godzinie dziewiątej. Wiem, że o godzinie dziesiątej w Sołectwo Wrzosowo przygotowało kiermasz, na którym można będzie kupić ciasta, pierogi, więc też zachęcam mieszkańców, żeby odwiedzili. No i o godzinie czternastej szkoła podstawowa w Czerninie również akcja taka, powiedziałbym, o znaczeniu charytatywnym, bo będą zbierane środki dla pogorzelców. W ostatnim czasie w wyniku pożaru jednego z uczniów dom spłonął i, i wiem, że tutaj też ta akcja jest organizowana, także dość aktywnie wygląda ta niedziela. No i tak jak wspominałem wcześniej o tej takiej wspólnocie, tak myślę, że mogę tutaj chyba powiedzieć, że te, na, na to zapotrzebowanie, które będzie w niedzielę, myślę, że mieszkańcy odpowiedzą bardzo licznie i, i bardzo licznie wezmą udział w tych wszystkich inicjatywach, które już za trzy dni przed nami.
Także zapraszamy wszystkich do uczestnictwa.
Zapraszamy oczywiście.
Wójtowi dziękuję za dwadzieścia trzy odcinki spraw wójta.
Ja panu redaktorowi dziękuję, bo to pomysł gdzieś tam rzeczywiście na początku kadencji się pojawił. Jakoś, jakoś udało się aż dwadzieścia trzy razy zrealizować.
Tak jest.
Miejmy nadzieję, że będą kolejne.
Otóż to dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu. Dziękuję.